Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj. Rozmowa poranka.
Kwadrans po godzinie 8. Dziś jest z nami ksiądz Jerzy Jastrzębski. Szczęść Boże, witam serdecznie, dzień dobry.
Szczęść Boże, pozdrawiam Panią, pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy. Tak miło.
Księże, dziś będziemy polecać naszym radiosłuchaczom książkę zatytułowaną Być jak Chrystus, rozmowę o świętości, prawdzie i o kapłaństwie od wydawnictwa Esprit. Zresztą tę książkę będziemy rozdawać, szczegóły już za moment, ale wcześniej takie pytanie, od kiedy albo po ilu latach pokochał ksiądz swoje kapłaństwo?
<laughs> Myślę, że od początku ono jest, tylko że ta miłość jest, tylko że to jest też tak, że coraz większa świadomość, mam nadzieję, że narasta wraz z wiekiem i miałem wielkie szczęście, że na swojej drodze spotkałem wyjątkowego kapłana, księdza Edwarda Stańka, który ma wielki talent do mówienia o wielu zawiłych sprawach teologicznych. I właśnie ta książka jest wywiadem, rozmową z księdzem Edwardem o kapłaństwie, prawdzie, świętości, a więc o tym, nad czym myślimy na co dzień.
Nie trudno zauważyć właśnie, że ta książka to rozmowa z kapłanem, którego ksiądz bardzo ceni, który jest dla księdza autorytetem.
Nie tylko on, bo ksiądz Edward był wychowawcą kilku pokoleń teologów, wypromował blisko 200 magistrów, kilkunastu doktorów i kiedy Jan Paweł II sprawował urząd w Watykanie, to sam przyznawał się, że nieraz czyta na bieżąco wtedy jeszcze jako papież opracowania księdza Stańka, bo on ma wiele cennych myśli, takich komentarzy biblijnych. I właśnie w tej książce znajdziemy wiele ciekawych tematów.
Mhm. A czym jest dla księdza świętość kapłana?
Znaczy, tu chodzi o to, że tak naprawdę mamy jednego kapłana doskonałego, którym jest Jezus Chrystus, a wszyscy ludzie uczestniczą w kapłaństwie poprzez sakrament chrztu. Jest to kapłaństwo powszechne, ale jednocześnie niektórzy są wybrani do sprawowania specjalnych funkcji. To jest to kapłaństwo urzędowe połączone z przyjęciem święceń prezbiteratu. I właśnie w tej książce zastanawiamy się, jak podążanie za Chrystusem, jak ono nam pomaga odkrywać ślady Jego obecności. To jest ta pierwsza rozmowa, na przykład, że jesteśmy jak dwaj ślepcy za Jezusem. Proszę zobaczyć, że dzisiaj jest mgła. I ta mgła to jest nie tylko zjawisko atmosferyczne, ale ona nam przypomina, że my w życiu trochę widzimy, a trochę nie widzimy, bo jakaś mgła niewiedzy, niepewności, lęku nam to zasłania. I to dotyczy nie tylko kapłanów, ale także życia Kościoła rodzinnego. A jednak w tej mgle idziemy za Chrystusem i to nam daje taki pokój i pewność.
No właśnie, to możemy też tutaj powiedzieć o ważnym spotkaniu z Chrystusem w Betanii na przykład, tak? Czy to złe, że w czasie takich wydarzeń w naszym życiu rządzą nami czasami emocje?
<laughs> Znaczy, emocje są darem Boga i one mają wiele ważnych funkcji. One nas informują o tym, że coś się wydarzyło. One nas zachęcają, by się zastanowić do tego, co się w nas dzieje. Natomiast w tej scenie z Betanii zastanawiamy się nad przyjaźnią, bo tak naprawdę każdy z nas, czy na drodze życia kapłańskiego, czy małżeńskiego, czy ktoś nie wybiera tego, czy drugiego powołania, to tak naprawdę chce się przyjaźnić z Jezusem. I patrzymy tutaj na spotkania Jezusa w gronie przyjaciół w Betanii, na to, jak rozmawiał z Martą, z Marią, Łazarzem i w tym wszystkim zastanawiamy się, jak w naszym życiu pielęgnować modlitwę, pracę i odpoczynek. I to jest też rozmowa o tym, jak połączyć działanie z modlitwą.
Mhm. Chociaż ksiądz Edward Staniek tak podchodzi do tego bardzo spokojnie, tak? I mówi, że spacer przede wszystkim. Góry czasami, tak? Tylko tyle i aż tyle. Czy zaangażowany w swoje duszpasterstwo ksiądz, ale również zaangażowany, jeżeli chodzi o pracę naukową, tak? Znajduje czas na to, by pielęgnować relacje takie pełne przyjaźni, jakie miał na przykład Pan Jezus ze swoimi przyjaciółmi, z bliskimi w Betanii.
To jest bardzo ważne dla każdego i każdej z nas, żebyśmy pomimo pracy zawodowej, różnych obowiązków, ja jako ksiądz parafialnych, czy pani jako obowiązki rodzinne, czy mamy też relacje, więzi, które na przykład trwają wiele lat, kiedy potrafimy po prostu usiąść, być i słuchać. I czasami potrzebujemy tej postawy Marty, rozbiegania, ale czasami potrzebujemy tej postawy Marii, zasłuchania.
<laughs>
I myślę, że to, co w tej chwili robimy, to staramy się łączyć Marię z Martą. I na przykład jak ktoś teraz stoi w korku na Kolejowej, jak słyszeliśmy przed chwilą 17 minut, to może się denerwować, ale może w tym momencie nawet będąc w akcji, czyli jak Marta, jednocześnie być jak Maria, bo słuchać Słowa Bożego i karmić się nim. Dzięki Radiu Warszawa.
Czyli dziś, drodzy Państwo, historyczne wydarzenie. Nie krytykujemy dzisiaj Marty. Mówimy, że i Marta, i Maria, obie postawy są w naszym życiu rozwoju duchowego bardzo, bardzo potrzebne. Zauważyłam takie ciekawe sugestie tutaj księdza Stańka na przykład, jeżeli chodzi o kleryków ze średnią powyżej 4. Co im polecał?
No, zachęcał do tego, żeby poszerzyć spojrzenie na świat poprzez studiowanie także drugiego kierunku. Zresztą studiów. I proszę też zobaczyć, że w tej naszej książce rozmawiamy o roli sztucznej inteligencji.
Mhm. Tak.
Właśnie jeszcze raz nawiążę do osób będących w samochodzie, kiedy jechałem z księdzem Stańkiem, jechaliśmy z Krakowa do Zakopanego, to on w pewnym momencie zaczął coś mówić, ja mówię, to może nagramy, dobrze. I ta rozmowa w drodze pokazuje, że my jesteśmy w ogóle w drodze jako ludzie wszyscy i w drodze wydarzają się różne rzeczy. I między innymi dzisiaj na naszej drodze staje sztuczna inteligencja, która może być wykorzystana jako wielki dar Boga, ale która z drugiej strony, do której trzeba podchodzić też z dystansem, bo przecież Duch Święty jest większy niż sztuczna inteligencja.
Mamy też poważne tematy. Ksiądz pyta księdza Edwarda Stańka o to, co uczynić, co zrobić, jeżeli ksiądz, uwaga, zakochuje się w kobiecie, albo jeżeli ksiądz pogrążony jest w jakimś poważnym nałogu.
Znaczy, no, księża są przede wszystkim ludźmi i jak wiadomo, na tym człowieczeństwie, czyli na naturze buduje łaska. No i każdy ksiądz, który został księdzem, doskonale ma różnego rodzaju podpowiedzi, które otrzymał na drodze formacji, ale jednocześnie potrzebny jest człowiek, który się za niego modli, który będzie go życzliwie wspierał. Akurat pani nawiązuje do rozmowy, którą przeprowadziłem z rodzoną siostrą księdza Stańka i ona właśnie wtedy powiedziała piękne zdanie, że jak ksiądz przeżywa kryzys, to niech otworzy się na pomoc innych ludzi, bo Bóg zawsze rękę podaje z nieba. Piękne słowa pani Janiny, że Bóg zawsze rękę podaje z nieba. Więc myślę, że ksiądz, który przeżywa jakieś trudności, tak samo jak małżonek, jeśli będzie się modlił, będzie uważnie się rozglądał, to zobaczy tą rękę Boga, którą podaje z nieba.
Jeżeli będzie się modlił, a co jeśli właśnie już się nie modli? Czuje się samotny, może nawet wyalienowany w tym środowisku. Wtedy się zaczynają problemy.
Pytanie, czy się w ogóle nie modli, czy się po prostu modli w jakiś inny sposób. Może nie mówi modlitwy Ojcze Nasz, ale może ta modlitwa jęku, udręczenia jest jego modlitwą. Mamy też takie psalmy, których jest dużo jęku i udręczenia i może takie zawołanie, Jezu, ja nie umiem się modlić, może będzie w tym momencie najlepszą modlitwą. Jezus mówi, świetnie, jestem twoim Zbawicielem, bo w końcu już przestałeś zgrywać ważniaka, tylko powiedziałeś, że bez mnie sobie nie poradzisz. I może to być jakiś moment nowego początku.
Czy właśnie dzięki sztucznej inteligencji, o której ksiądz wspomniał, będzie można łatwiej wytropić na przykład duchową ślepotę, o której też mowa w tej książce?
Znaczy ona ma wielką taką możliwość wielkiego, szybkiego przetwarzania wielkiej ilości danych. Natomiast chodzi o to, że z drugiej strony ona ma bardzo spłaszczone podejście do świata, bo ona nie patrzy na świat i na życie człowieka w perspektywie wieczności, tylko w perspektywie doczesności. Ja opowiadam o pewnym doświadczeniu, które w czasie tej rozmowy zrobiliśmy, ale już odsyłam do książki, nie chcę tutaj za dużo zajmować czasu. Tylko chcę powiedzieć, że sztuczna inteligencja jest nam potrzebna w medycynie, często w edukacji, ale jednocześnie jeśli chodzi o sprawy wiary, to warto też popatrzeć na nią, że ona, jak każda rzecz na świecie, niesie ze sobą pewien rodzaj zagrożenia. Dlatego też w naszej rozmowie nawiązujemy do wypowiedzi papieża Franciszka na szczycie G7, który postawił wtedy bardzo takie intrygujące pytanie, czy naprawdę powinniśmy nazywać sztuczną inteligencją to, co nią nie jest? Papież aż tak, prawda, zachęca nas do takiej pogłębionej refleksji na temat tego daru, jakim jest sztuczna inteligencja.
Księże, a komu dedykujemy tę książkę, tak? Słyszymy przecież teraz, jak często krytykowane są osoby należące do wspólnoty Kościoła, ale także instytucje kościelne. Czy to jest odpowiedź na tę krytykę, czy to jest naprawdę wyjaśnienie? Czym naprawdę jest dziś kapłaństwo? Od wieków. I to się nie zmienia.
To jest Jest takie powiedzenie w teologii katolickiej Ecclesia semper reformanda, Kościół zawsze się reformuje. Z jednej strony ilość pewnych niepokojących, czy smutnych, czy skandalicznych informacji może być niekiedy przygnębiająca, ale z drugiej strony właśnie te trudne sytuacje są dla nas okazją, by jeszcze bardziej przywołać Ducha Świętego i jeszcze bardziej powrócić do gorliwej, pokornej miłości. Czasami w bardzo nietypowy sposób. Na antenie Radia Warszawa wiele lat, prawda, wypowiadał się ksiądz Piotr Pawlukiewicz-Głosiu, z którym z Piotrem pracowaliśmy wiele lat. I właśnie Piotr w swoich kazaniach wiele razy opowiadał, czy w naszych rozmowach wiele razy opowiadał, że wydawało się, że w jakiejś beznadziejnej sytuacji człowiek, który przychodzi do Boga ze swoim kryzysem, to Bóg właśnie dokonuje niewiarygodnych rzeczy. Tylko chodzi o to, żeby przyjść z tym do Boga, żeby nie próbować samemu rozwiązać swojego życia, bo to Bóg ma poprowadzić nas w życiu. Bóg lepiej widzi.
Ksiądz Jerzy Jastrzębski, ksiądz Edward Staniek, Być jak Chrystus, rozmowa o świętości, prawdzie i kapłaństwie od wydawnictwa Esprit. Dziś tę książkę rozdajemy, 72 48 RW. Proszę wpisać swoje imię i nazwisko z dopiskiem książka, koszt SMS-a 2 zł i 46 groszy z VAT-em. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Do usłyszenia z Panem Bogiem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Bóg zawsze rękę podaje z nieba. Z Bogiem.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.